Szukasz sprawdzonych coinsów do FIFA 22? Sprawdź ofertę supercoinsy.pl. Właśnie trwa przedostatni tydzień promocji Team of the Season. Z kodem widocznym na ekranie dostaniesz 10% zniżki, a kupujący mają szansę na wygranie kolejnych świetnych nagród w postaci kart i pakietów coins o łącznej wartości aż 4,5 miliona monet. Link znajdziesz w opisie, polecam. Cześć, witajcie w drugiej części klubów, których niestety nie zobaczymy w FIFA 23. No i dzisiaj przedstawię Wam kolejną połówkę, jesteśmy już tutaj, można powiedzieć, minimalnie za połową. Dzisiaj także będzie ciekawie, no tak więc oczywiście zapraszam do oglądania, no i zostawcie łapkę w górę, jeśli chcecie zobaczyć film nowe kluby, jakie zobaczymy w FIFA 23, czyli w zasadzie odpowiednik właśnie tego dzisiejszego materiału. My zaczynamy sobie od Ligi Irlandzkiej, czyli też znowu takie kluby, które no zbytnio nas nie obchodzą, ale oczywiście pokazać Wam je muszę, bo pokazuję wszystkie. No tak więc, jeśli chodzi o Ligę Irlandzką, tutaj żegnamy się z Longford Town, żegnamy się także z Waterford, no i te dwa zespoły pożegnają się z irlandzką ekipą, w zasadzie już się pożegnały, bo w Irlandii nawet nowy sezon już się zaczął. Tak więc tak to wygląda, jeśli chodzi o zespoły z Irlandii, no ale tak jak mówię, one nas zbytnio chyba nie obchodzą. Bardziej obchodzi nas już Liga Holenderska i tutaj żegnamy się z zespołami trzema, mianowicie Heracles Almelo, które po barażach tutaj spadło do drugiej Eredivisie. No tak więc pierwszy klub na dzisiaj i tutaj dwa zaskoczenia dla mnie, szczerze mówiąc. Pożegnamy się z Willem Tilburg. Jest to zespół, który zawsze mi się kojarzył z takim, wiecie, no klubem z dolnej części tabeli, ale takim dosyć solidnym. No i jeszcze większe dla mnie zaskoczenie, czyli zespół z Wyle. No oni mi się totalnie kojarzyli z takim typowym średniakiem Ligi Holenderskiej, a nawet ich kojarzę, szczerze mówiąc, z europejskich pucharów, tak więc wydaje mi się, że Wam także ten zespół się będzie kojarzył, no i też pewnie dla Was jest to poniekąd jakieś zaskoczenie. No niestety żegnamy się z tymi trzema zespołami, myślę, że najprędzej zobaczymy tutaj Zwolle, które pewnie wróci do elity, myślę po jakimś, nie wiem, roku przerwy, coś takiego. Liga Hiszpańska przed nami i tutaj z drugiej Ligi Hiszpańskiej spadają cztery zespoły aż. Pierwszym z nich będzie Amorebieta. No ten zespół tutaj jest totalnie przeze mnie, szczerze mówiąc, niekojarzony, nigdy nim nie grałem, nigdy go nawet nie widziałem na oczy w FIFA, no tak więc wielka strata to nie będzie. Natomiast większą stratą będzie dla mnie zdecydowanie Real Sociedad B, czyli oczywiście rezerwy Realu Sociedad, spadają one po roku przerwy. Trenerem Realu Sociedad B jest, jak się nie mylę, Xabi Alonso w ogóle, co ciekawe. No a sam zespół był o tyle spoko, że wiecie, no głównie polegał na młodych zawodnikach, tak więc mogliśmy sobie tutaj w trybie kariery po prostu wykorzystywać ten zespół i sprowadzać jakiś tam spoko graczy. Kolejnym zespołem spadającym jest Fuenlabrada. Zespół myślę, że też jakiś niezbyt ciekawy, no ale co ciekawe posiadający w swoim składzie dwóch zawodników wysoko cenionych, czyli oczywiście Pedro Leon, jak i Ontiveros, dwóch skrzydłowych. No to jest, myślę, że Akurat nieco, nieco ciekawe. Kolejnym zespołem jest Alcorcon. Ten zespół, szczerze mówiąc, kojarzę. Wydaje mi się, że oni takim byli solidnym bywalcem tej drugiej ligi, jakiej holenderskiej, oczywiście hiszpańskiej. Natomiast także się żegnają z elitą, w zasadzie z zapleczem elity. No i ciekawe tylko, jak szybko do niej wrócą. Przenosimy się do ligi francuskiej, też oczywiście druga liga francuska, czyli Ligue 2. No i tutaj żegnamy AS Nancy. Nancy jest o tyle ciekawe, że jeśli teraz się nie mylę, to oni jeszcze niedawno występowali w Ligę. Natomiast możecie mnie pomylić, jeśli pomyliłem kluby. Wydaje mi się niemniej jednak, że kilka sezonów temu oglądaliśmy ich we francuskiej elicie. Drugim klubem jest Dunkierka. No jeśli chodzi o nich, no to tutaj oni zawsze, tak od kilku sezonów, o ile śledzę te ligi, że tak powiem, no wchodzą, spadają, wchodzą, spadają. Nawet nie wiem, czy to nie jest ich pierwszy sezon jakby po awansie i już z niego spadają. No tak więc możliwe, że dosyć szybko się tutaj pożegnali właśnie z tą ligą francuską. Kolejna liga na dzisiaj to jest liga duńska. Jeśli chodzi o Danię, no to żegnamy tutaj jeden zespół Sonderjyskie i żegnamy także drugi zespół, jakim jest Vejle. No tak więc te dwa zespoły spadają. Nie udało im się utrzymać. Sonderjyskie i Vejle to są dwa zespoły, które często gdzieś tam wchodzą i spadają, tak więc wielkim zaskoczeniem to nie jest. No bo już jakby no słyną z tego, że no zbyt długo nie umią się utrzymać w tej elicie, no a co dopiero mówić o jakichś wielkich tam sukcesach. Liga chińska myślę, że mało kogo interesuje, ale oczywiście też ich pokażę, mianowicie spada z niej Dalian Pro, a także Qingdao, nie wiem jak się wymawia nazwę tego klubu, więc możliwe, że wymieniłem ją źle. No i zespoły myślę bez większej historii, no tutaj jak widzicie po tym Qingdao, no zawodnicy mają po 50 oceny ogólnej w pierwszym składzie, no tak więc to nie mogło się chyba udać. Niesamowicie słabe te drużyny, tutaj pół gwiazdki w przypadku tej pierwszej, no tak więc nic dziwnego. No ta druga jeszcze napad jakoś wygląda, Dalian Pro, Larson i Boateng, no ale reszta składu też, że tak powiem, no nie powala na kolana. Jedyne co na plus, no to chyba herb Qingdao, no który wygląda całkiem fajnie. Liga belgijska, tutaj mamy jednego spadkowicza i jest nim Beerschot, czyli zespół, który jak dobrze pamiętam pojawił się w moim filmie rok temu, bo też oni dopiero co awansowali wtedy do tej ligi. No długo w niej, jak widzicie, nie pomieszkali, bo już z niej spadają. W lidze austriackiej też mamy jeden zespół, jest nim Admira. No tak więc zespół, który też mi się dobrze kojarzy z FIFA, bo wiecie, zawsze tam wyskakuje bez jako pierwszy na liście. Natomiast no, w przyszłej edycji FIFA już go nie będzie. Zobaczymy, jak długo zajmie im powrót do elity. A my przenosimy się do Anglii. No jeśli chodzi o Anglię, tutaj żegnamy dwa zespoły. Pierwszym z nich jest Oldham Athletic. Jest to o tyle ciekawy według mnie klub, że no, oni wiele, wiele lat naprawdę utrzymywali się na trzecim poziomie rozgrywkowym. Rok temu, jak dobrze pamiętam, spadli z trzeciego na czwarty poziom, no a w tym sezonie spadli z czwartego na piąty, który jest już oczywiście poza FIFA. No tak więc tutaj wielka szkoda, no bo Oldham zawsze mi się kojarzył z takim typowym angielskim zespołem z trzeciej ligi, który gdzieś tam gra na swoim poziomie i nigdy nie potrafi, że tak powiem, wspiąć się na wyżyny, żeby gdzieś tam grać wyżej, a z drugiej strony nigdy nie potrafi spaść także niżej, tak więc gra na solidnym poziomie. No jak widzicie, zaszły tam pewne zmiany i te ostatnie dwa sezony były dla nich no, nawet nie tyle co słabe, a po prostu fatalne. No i drugi zespół też z Ligi Angielskiej, mianowicie Scunthorpe United. No, żegnamy się z nimi. Jakiejś wielkiej sympatii do nich nie miałem. Ogólnie mało kojarzony przeze mnie zespół. No, ani nie miałem jakiegoś herbu tutaj, powiedzmy, pięknego, ani koszulek, ani nic. No tak więc byli sobie i po prostu ich nie będzie. Bez, powiedzmy sobie, większej historii. Tak więc to tyle, jeśli chodzi o kluby, których nie zobaczymy. Jest tutaj także jeszcze taka dodatkowa mała gwiazdeczka w postaci Atalanty Bergamo. Jeśli chodzi o nich, podobno wygasają im, że tak powiem, licencje w FIFA. No i pytanie tylko, czy wygasną na stałe, czy zostanie kontrakt przedłużony. No ale możliwe, że zobaczymy ich tylko w PESie, jeśli Konami wykupi właśnie prawa do Atalanty. No tak więc tutaj musimy na rozwój sytuacji poczekać, no ale jest to też możliwe, że Atalanty nie zobaczymy w nadchodzącej edycji FIFA. Mówię Wam to jako ciekawostkę, nie jako coś potwierdzonego, tak więc jeśli chodzi o Atalantę, no to wszystko wyjaśni się pewnie niebawem. Niemniej jednak na dzisiaj to już tyle. Jeśli chcecie zobaczyć film z klubami, które zobaczymy w FIFA 23, a są nowe, to zostawiajcie oczywiście łapki w górę. Na dzisiaj to już tyle. Dzięki, że oglądaliście, życzę Wam miłego dnia, trzymajcie się, do usłyszenia i siemanko.